Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj trochę zaczniemy nietypowo, bo zamiast montażu zaczniemy od demontażu. No cóż, żeby coś stworzyć, trzeba najpierw coś rozwalić, więc tutaj zaczynam od demontażu kuchni, a tak na dobrą sprawę dwóch szafek wiszących i to będzie tematem dzisiejszego odcinka, czyli montaż górnej zabudowy. Wymiana, bo okazuje się, że niestety te klapy, mimo to, że są super jakościowo od Bluma, no niestety nie spełniały swojej roli, otwierały się na wysokość oczu i, i były po prostu dla dość wysokich domowników niewygodne. Więc demontaż szafek, zdjęcie z te starych zawieszek, zabawa z kablami. A więc kuchni już nie ma, nowy dzień, nowa, nowy ja i lecimy z tematem. Zanim przejdziemy dalej, ja zapraszam Was do subskrypcji kanału. Dzięki bardzo wszystkim subskrybentom i dzięki tym, którzy właśnie zasubskrybowali kanał. Więc tak, yy, przeróbkę kuchni zacząłem od wymiany gniazdka, gdyż było pojedyncze gniazdko, a potrzebowałem z tego gniazdka zasilić i ledy, i okap, który tutaj już był. E, postanowiłem również, że przeniosę rurę, tak żeby była centralnie w szafce okapowej. No i co? Okazało się, że po wywierceniu hmm, w rurze pojawił się niestety, ale profil. No więc czary mary i pozbyłem się. Teraz musiałem zainstalować, przero-, przerobić troszeczkę instalację wentylacyjną, tak żeby móc tutaj zejść rurą do nowego okapu. Więc odciąłem spiro, które tam w tej zabudowie sufitu podwieszanego było i tutaj taką właśnie redukcję ze sto dwadzieścia pięć. Tutaj jeszcze ćwiczę, żeby to jakoś chciało wejść. Myślałem, że wejdę to do środka i złapię to obejmą, ale niestety się nie udało i musiałem włożyć to po prostu spiro do środka tej redukcji. I ta redukcja na końcu miała już setkę i tą setką, tak już widzicie tutaj po lewej stronie na pierwszym planie, stoi rura, która po, po włożeniu tam jeszcze dodatkowo kolanka finalnie będzie podłączona do okapu. Jak widzicie tutaj też na blacie zrobiłem taką Szybkie zabezpieczenie istniejącej płyty indukcyjnej. Kawałek płyty po bokach podokręcane po pasku płyty osiemnastomilimetrowej, tak żeby coś przypadkiem jakby mi miało spaść, nie potłukło tej właśnie płyty indukcyjnej. Tutaj jeszcze przeróbki z instalacjami kablowymi, bo tutaj istniejące zasilanie do LEDów zasilało oprócz tych te, te LEDy w szafkach, zasilało również LEDy, które są pod szafkami, więc niestety musiałem zachować tą instalację i przerobić. Tu widać, przeciągnąłem kabel tyłem, wrzuciłem na górę, tam w tej istniejącej dziurze zamontowałem dwa kawałki kantóweczek, tam widać takie dwa szare wystające. No i w to miejsce już po prostu zainstalowałem kawałek płyty G K, tak żeby zaślepić. Mimo to, że to będzie nad szafkami, to stwierdziłem, że z racji ograniczenia przepływu powietrza lepiej będzie to zatkać. Tutaj już na tyczce montaż lasera. No bo trzeba zamontować nowe listwy. Pierwotne szafki wisiały tylko na zawieszkach w miejscu zawieszek. Zresztą widać otwory po starych zawieszkach. A ja, jak to ja, montuję po prostu całą listwę na kilku kołkach ramowych. Wyzaznaczyłem i lecę z wierceniem. Tutaj jak widzicie, po prawej stronie brakuje kawałka, ponieważ tam w tym miejscu dochodzi yy, taka otwarta szafka w całości lakierowana. No i tam nie zastosowałem zawieszki, żeby po prostu nie było brzydkiej zawieszki na wierzchu. Ona będzie dokręcona do szafki obok, wiszącej na zawieszkach. No i do tej istniejącej zabudowy po prostu w istniejące otwory po tych półkach, które tam istniały, będę dokręcał. Jak widzicie, musiałem się troszkę wspomóc młotkiem przy dokręcaniu yy, kołków, bo okazało się, że tam no, jest silka i trafiłem w jakąś tam lekko pustą przestrzeń. No i kołek nie chciał zagadać, więc musiałem go trochę dobić młotkiem, żeby się roz, ro, rozepchał i zaczął działać. Tutaj jeszcze przerzutka kabla od istniejących LEDów, bo wszystkie kable postanowiłem, że przerzucę do tej części właśnie z rurą, tak żeby nie było to za szafkami, a zawsze był do tego dostęp w razie awarii zasilacza czy czegoś, zresztą zobaczycie za chwilę. No i tutaj już ta właśnie szafka, pierwsza z prawej strony, plus ta otwarta szafka z dwoma częściami, która właśnie zawiśnie, będzie skręcona. Tutaj wkręty pod zawiasy tradycyjnie i pod półki. Dołem jeszcze podszedł panel LEDowy, bo panele LEDowe będą dwa. Jeden po prawej i po lewej stronie od pochłaniacza.
Tutaj gdzie wystaje kabel właśnie od panela. Postanowiłem, że z szafkami w tym momencie już nie będę się opierał o lakobel, bo to trochę bez sensu, więc wskoczę nad lakobel, tak żeby szafka po prostu oparła się w całości o ścianę i miało to ręce i nogi. Szafka okapowa wjeżdża w temat. Tutaj musiałem jeszcze podciąć pod listwę tylną. Więc hop, odcięcie kawałka z jednej strony, no i zaraz z drugiej. I tutaj jeszcze otwór pod rurę. I wjeżdża okap. Szafka została wcześniej przygotowana na warsztacie. Miałem okap wymontowany dzień wcześniej i domykałem tą szafkę już mając pochłaniacz na warsztacie. No tutaj była wola, żeby zostawić ten istniejący, aczkolwiek jak widzicie, troszkę inaczej to wygląda, bo w, w poprzedniej szafce to wszystko było otwarte, a tutaj zabudowałem. No trochę ta szafka z tymi wszystkimi płytami i z okapem, yy, pochłaniaczem zaważyła i tutaj miałem lekkie problemy, żeby ją mimo yy, patentów na zawieszkę zawiesić i trafić na listwę. Trochę się z tym namordowałem, ale finalnie udało się to powiesić. Na środkowej części, jak widzicie, wystają te wszystkie kable zasilające. No bo to właśnie to będzie taka część techniczna. Tu jeszcze przekładka gniazdka. Dla tych, co się zastanawiają, czemu grzebię w elektryce, grzebię, gdyż na Zalisz mam uprawnienia. I już lecimy z kolejnymi szafkami. <laughs> I tutaj był patent po prostu, yy, rozprowadzając te kable, yy, co widzicie, złapałem je sobie trytytkami. I trytytka podlazła mi pomiędzy szafki i za Chiny i pół Ameryki nie mogłem po prostu złożyć tych szafek jedna do drugiej. Zostawała mi cały czas przerwa, szczelina. No i w końcu musiałem ją po prostu wziąć i zdjąć po raz, żeby się do tego dostać i to poprawić.
Dołem, jak widzicie, pod szafkami została taka dość póki co spora szczelina. No to dlatego, że już jak widzicie, dołem stoi e, panel. Tam już dlatego stoi tutaj na szafce, gdyż już musiałem przeciągnąć kable
Sometimes
mm, od zasilania L E D a.
you get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all at
Trochę poziomowania, tak żeby było na tip-top poskładane wszystkie krawędzie i równiutko.
it. Can't wait to apply all those mathematics
I wkręty samodociągające.
that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma
I teraz już właśnie wjeżdża panel LEDowy. Panel LEDowy jest troszkę krótszy. Po co? Po to, żeby zostawić wąską szczelinę do otwierania frontów, żeby nie trzeba było stosować e, tiponów i uchwytów. Została po prostu zostawiona szczelina do włożenia palców. No i teraz co? Podłączyłem wszystko i kurczę, cały czas działa i nie chce się w ogóle zbliżeniowy czujnik zadziałać. No, popierdzieliłem kable i podłączyłem zamiast zasilania yy, na wyłącznik, podpiąłem bezpośrednio kabel na LEDy i to właśnie cały klops z tego właśnie taki wyszedł. Ale popatrzyłem na opisy i się udało. Tutaj jeszcze właśnie zasilacz do bocznej ścianki idzie. Głowica kątowa do C X S-a. Sprawdza się znakomicie i w takiej wąskiej przestrzeni mogliśmy spokojnie. I teraz już widać, ściemnia się, wyłącznik działa, super. No i blenda na tą środkową część. Eee, dzięki Tomek za podpowiedź. Co prawda nie użyłem takich yy, wcisków yy, meblowych, tylko użyłem tego keku, więc jak widać na keku też działa. No i teraz już końcowo kołeczki, uzupełnienie wszystkich półek i fronty. Montaż zawiasów we frontach, ponieważ są lakierowane, to do ostatniego momentu staram się ich nie wyjmować z opakowania, mając nadzieję, że z lakierni przyjechały w całości. No i teraz regulacja. A tak wyszło to finalnie. Jak chcecie zobaczyć, jak było na początku, przewińcie sobie do początku filmu. Tutaj szafeczka z okapem, elegancio, wszystko schowane, poblendowane.
Tutaj przestrzeń na kubki podzielone na mniejsze, tu na trochę wyższe szkło. Zasilanie, wyłącznik ukryty w listwie białej, pod kolor białej płyty. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Zapraszam na kolejne filmy. Zostawcie po sobie ślad dla zasięgu. Tak to wyszło. To cześć!
I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon.